Cześć, witajcie w podsumowaniu tygodnia. W sumie to dzisiaj nie miało być podsumowania tygodnia, bo jestem w sumie na urlopie, ale w sumie dzisiaj nie miało być też, mia-, nie miało być dzisiaj też pogody, więc nie miało być pogody, pogoda jest, nie miało być podsumowania, podsumowanie będzie, więc tak naprawdę lecimy z podsumowaniem.
siedemdziesiąt dziewięć zapraszam.
Ach, od czego by wam tu zacząć? No musicie mi wybaczyć w pierwszej kolejności to, że w sumie dzisiaj będę leciał z pamięci i pewnie, e, część rzeczy pominę, dlatego pewnie przypomnę o nich w przyszłym tygodniu. Niemniej jednak, co pominę dzisiaj i czego nie zobaczycie, bo tak naprawdę dzisiaj obejrzycie tylko moją zakazaną gębę, więc, e, lecimy z tematem podsumowania. A, co się dzisiaj, co się dzisiaj, nie, co się działo w tym tygodniu? W tym tygodniu, e, tak jak wam obiecywałem w zeszłym tygodniu, przyjechała w końcu trawa z rolki, więc udało się położyć, e, ją na, na trawniku. Jest gotowy trawnik, który zresztą pokażę wam w przyszłym tygodniu. A poza tym udało mi się dokończyć w końcu też ten ogród, więc, e, tak naprawdę zamknąłem jeden temat i zaraz w przyszłym tygodniu, jak dobrze pójdzie, tak, to w przyszłym tygodniu będę zaczynał następny temat, e, którego na pewno jeszcze wcześniej wam nie pokazywałem, który wam dopiero pokażę, e, bo właściwie to tutaj ustalenia dotyczące jego realizacji cały czas trwają, a już w planie jest kilka innych ogrodów, więc ten już był zaklepany dużo wcześniej. No tutaj ogólnie dużo się działo, więc, e, dużo się zmieniało w międzyczasie, więc tak naprawdę, e, był termin, e, były pewne ustalenia, pewne, pewien zakres prac i on się zmieniał, więc tutaj no dzieje się. E, i to będzie też ogródek przy małym domku. Poza tym oczywiście nie ominęła mnie też regularna pielęgnacja i piątkowy powrót, e, do ogrodu, kończący się piąt-, piątek kończący się oczywiście strzyżeniem trawnika, więc tak naprawdę, żeby z tra-, e, z tradycji stało się zadość, musiał wpaść też ten piątek. Także mniej więcej ta, to wygląda tyle. Mi się udało złapać rzutem na taśmę na ostatnie dni, e, ładnej pogody i szybko wyskoczyliśmy tak spontanicznie na urlop, więc tak naprawdę w tym momencie, e, mamy już pewnie, jak oglądacie, to już będzie po, e, po dwunastej grubo, bo tak jak mówię, w sumie nie planowałem, że będzie to podsumowanie, ale jest, więc, e, z grubsza mogę wam powiedzieć tyle. Dalej e,
siedemdziesiąt osiem zapraszam, Lipka.
e, tak naprawdę, więc zapraszam Was do subskrypcji kanału. Nie pokażę Wam tutaj na dole, bo oczywiście nie ma żadnej animacji, bo lecę prosto z telefonu, więc, e, nic. Zapraszam Was do sus-, subskrypcji kanału, e, lajkowania filmu, śledzenia moich mediów społecznościowych. A, tak przy okazji, e, jak Wam się podobały ostatnie filmiki na Instagramie, e, dajcie znać w komentarzu, jakie widzieliście. Jak nie, no to na pewno w opisie filmu znajdziecie link do mojego Instagrama, moich mediów społecznościowych, więc nie pozostaje mi nic innego jak Wam życzyć świetnego weekendu, spokojnej, e, spokojnego weekendu, świetnej pogody i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć i pa.